Zadanie jedenaste. Na rysunku przedstawiono fragment wykresu funkcji liniowej f określonej wzorem f od x to się równa ax plus b. No i teraz mamy obliczyć współczynniki a oraz b we wzorze funkcji f spełniają zależność. Musimy wybrać, czy a plus b jest większe od zera i tak dalej, i tak dalej. No i jak to teraz obliczyć? Musimy, musicie zapamiętać, że jeżeli chodzi o nasz współczynnik b, to jest to zawsze ta wartość, która przecina oś y, czyli tutaj o ta. Widzicie? Czyli b równa się jeden. Dlaczego tak jest? No bo jeżeli pod x, czyli jak weźmiemy sobie tą naszą funkcję ax plus b, jak pod a tutaj podstawimy sobie zero, ponieważ x jest równy zero, tak? To nam wyjdzie, że f od x to się równa, czyli tutaj jeśli damy sobie zero razy x, to nam wyjdzie zawsze zero, tak? To od razu to zmażę i będzie plus b. Czyli jeżeli widzimy, że f od x równa się jeden, tak? Ponieważ wartości są na osi y, czyli jeden to się równa zero plus ile? No jeden. Czyli z tego wychodzi, że b równa się jeden. Czyli b równa się jeden. No to b mamy już obliczone. No i teraz jak obliczyć a? Skoro wykres naszej funkcji idzie w dół, czyli z prawej, widzicie, wartości idą sobie w dół, to musimy zapamiętać, że a będzie wartością ujemną. Jeżeli szłoby o w ten sposób, to a będzie dodatnie. No ale co, jeżeli tego nie zapamiętamy? No to musimy sobie to obliczyć. Wyszukajcie tutaj na wykresie gdzieś, gdzie nasz wykres przecina jakby węzeł siatki, tak? Czyli na przykład zobaczcie, tu mamy taki punkt i tutaj mamy taki punkt, dzięki czemu będziemy mieć jakieś stałe wartości. No i widzimy, że tutaj dla wartości x minus jeden mamy wartość trzy, czyli możemy sobie to wrzucić do naszego wzoru. Zobaczcie, f od x, no to będzie trzy, tak? Bo wartości mamy na osi y. No a tutaj, jeżeli chodzi o x, to mamy minus jeden, czyli wpisujemy równa się i teraz będzie minus jeden x plus b, a b już wiemy, że jest jeden, czyli wpisujemy sobie plus jeden. No i teraz mamy, że trzy to się równa minus x plus jeden, no to jedynkę przerzucamy na drugą stronę, to będzie dwa to się równa minus x, no i teraz mnożymy przez minus jeden i będzie minus dwa to się równa x. Czyli widzimy, że x wynosi minus dwa. No i super, mamy sprawę załatwioną. Mogliśmy też podstawić sobie tutaj pod to, prawda? To wyszłoby na to samo. No i mamy, że x równa się minus dwa. No i teraz pytanie jest, że współczynniki a i b we wzorze funkcji spełniają zależność. Więc musimy sobie zobaczyć.
Podpunkt A, a plus b, czyli mamy minus dwa plus jeden to się równa minus jeden. Czy to jest większe od zera? No nie, czyli odpada. Podpunkt B, a plus b równa się zero. No to z tego widzimy, że to jest fałsz, więc skreślamy. A razy b jest większe od zera, czyli minus dwa razy jeden to się równa minus dwa. Większe od zera? Oczywiście nie. No i ostatnia odpowiedź, a razy b mniejsze od zera. No i rzeczywiście widać, że a razy b to jest minus dwa, więc ostatnia odpowiedź jest prawidłowa. Jak widzicie, przy tych funkcjach i wykresach tych funkcji liniowych musimy zapamiętać, że b to jest ta wartość, która przecina tutaj oś y, tak, w punkcie zero. No a a możemy już sobie wyliczyć, biorąc tutaj pod uwagę jakąś wartość na y i podstawiając pod x wartość na naszej osi x po prostu. Więc przeanalizujcie sobie ten przykład, ponieważ jest to dosyć ważne, żebyście umieli takie rzeczy obliczać. No i to by było na tyle.